Ze łba mi uciekło, dołem tu do wysuszenia brykiet torfowy do zważenia, ile ma wody w siebie. Któryś rok się już tu suszy. Naroz się przypomniałem i zaraz to złożym. Rozpakuję, zobaczym, com to wtedy popisał. To jest brykiet torfowy, który żem specjalnie namoczył do pomiarów wagowych. Suchy, kupiony 497 gramów. Jakżem go namoczył, 505 gramów. Tak wygląda teraz. Tyle waży 417 gramów. I to, co teraz widać na karteczce i na wadze, pójdzie do obliczeń na całą tonę. Tego wysuszyłem bez opisu, nigdzie tu nie mam kartki, więc pewnie tylko jak będzie wyglądał, jak wyschnie. I ostatni, też tu opisu nie widzę, może w środku. Jest karteczka, czyli coś jest.
A na karteczce jest tak. O, kilo 62, dwie sztuki, czyli razem tam z tym. Dobre. To znaczy 1062 gramy. To nie ma kilo 62. To jest tyle, ile jest. Jakoś mi to ciężko naroz przeliczyć. 1062 gramy. Daję na wagę. Waga 0. To jeszcze nie ma nic. Teraz 920 gramów. Chwila. Tyle wyschło. Z 1062 gramy zostało 920 gramów. Też będzie przeliczenie na tonę. Reasumując, to dotyczy tylko tego jednego, a to dotyczy tych dwóch. No i w końcu dopadło moje przedsięwzięcie sprzed paru lat, już nawet nie pamiętam, bo o tym zupełnie zapomniał. Uważam, że to będzie cenna lekcja, jak to przeliczę na tony, ile jest kilogramów wody w tonie brykietu torfowego. Jeszcze raz przypominam, to jest brykiet torfowy.
No to na miejsce z dziadem. Do pieca 11. klasy. I tak na koniec ten brykiet skończył. A tak po prawdzie to dopiero teraz skończy. O, i skończy. Moment i skończy. Po obliczeniach. Jakżem się pomylił, to proszę mnie poprawić, nie wstydzić się, bo świeci mi to same słońce, co każdemu, więc mogłem się, mówiąc technicznym językiem, ciulnąć. A jakżech się ciulnął, to powiedzieć, poprawić, sprostujemy. Teraz obliczenia z tej kartki.
Tu żem 505 gram po namoczeniu nie liczył, bo to była tylko taka moja ciekawość taką. I tak samo, jakże się gdzieś ciulnął, też proszę poprawić. Tu był suchy kupiony. Tych 505 to żem sobie później domoczył, co się stanie, więc to jest taki, że tak powiem, mój wariant. Natomiast między 497 a 417 jest pomiar. To jest na składzie z innego woreczka brane, czy Big Baga, czy jak to tam zwał, tak to zwał. Ale wyszło tak, jak wyszło. Któryś rok to się tam suszyło na tym kuminie. Nawet, że zapomniał o tym. Tak prawie mi dzisiaj przyszło na myśl. Więc mogą opowiadać, że tam wody nie ma, bo to jest sprasowane i wysuszone. Zakładając, że ktoś będzie potrzebował 10 ton, a jedna tona brykietu torfowego to tak jakby se we trójkę kupili butelkę wódki, a dwóch nie piło. To wtedy to jest nic.